Już teraz na kanale Arkadiusz Tańcula.
Czym oprócz tego się zajmujesz? Lombard, no mamy wspólnie zdjęcia, więc nie ma tych zdjęć za dużo.
Nowy odcinek internetowych poczynań tytułowego bohatera.
Bo często dostaję pytanie, Arek, gdzie iść, żeby dostać rolę i tak dalej.
Okej.
Ja już to na pamięć znam wszystkie.
Rozsiądź się wygodnie i zapraszam do oglądania.
Dzień dobry, siemanko, cześć, moi drodzy, jesteśmy po nagraniach serialu Lombard Życie pod zastaw. Jest ze mną Michał Walczyński.
Michał Waleszczyński, Lis, witam wszystkich serdecznie.
Właśnie się chciałem zapytać, chciałem się ciebie zapytać, czy używasz podwójnego nazwiska?
I wiesz co, tak, kiedyś, kiedyś, kiedy, kiedyś go nie używałem, ale teraz stwierdziłem, stwierdziłem, że chcę używać mojego pełnego nazwiska i jestem z tego powodu happy.
Dopiero przed chwilą zauważyłem, że masz właśnie sprawdziłem. Mhm. E, dobra, słuchaj, jesteśmy na planie serialu Lombard. E, raczej widzowie znają cię i kojarzą z Septagonu.
Mhm.
E, I wcześniej to się nazywało jeszcze Detektywi w akcji.
Detektywi w akcji, ale potem nastąpiła ewolucja, transformacja w Septagon. Troszeczkę się zmienił format, moim zdaniem na minus, bo jak to było takie wszystko, wiesz, bardziej surowe i w momencie, w którym to się uprofesjonalizowało, jakby straciło ten taki swój cringe'owy, wiesz, klimat, nie?
No tak, bo o to w tym wszystkim chodziło, nie?
O to w tym wszystkim chodziło, żeby to było takie właśnie, wiesz, śmieszne, żenujące, wtedy to się oglądało dużo lepiej, ale w momencie, w którym weszły bardziej po-, poważne tematy, no to moim zdaniem czar trochę prysł.
Żeby to właśnie tak wyglądało. Ile lat spędziłeś na planie detektywów?
O stary. Pięć, sześć, coś takiego.
Bo detek... I, i właśnie, jak to mniej więcej wyglądało?
To było płynne...
Byli detektywi i potem oni się przekształcili w Septagon.
Detektywi zrobili płynne przejście w Septagon w momencie, w którym oglądalność detektywów była na tyle duża, że wiesz, postanowiono trochę w to przy-, przyinwestować, nie? I zrobić coś lepszego. No ale jak wyszło, to, to już widzowie niech ocenią, nie?
Okej, czyli widzowie nie byli gotowi na taką zmianę formatu, po prostu byli przyzwyczajeni do tego.
Wiesz co, z tego co wiem, no to widzom się podobało ogólnie, nie? Ja mówię o swoich prywatnych odczuciach, że po prostu ja wolałem tego taką surowszą wersję, tą bardziej taką, wiesz, taki większy pastisz, nie? Coś bardziej cringe'owego, myślę, że ide-, idealnie wpisywało się w konwencję.
Ja tam mieliście ciekawe, ciekawe postaci były, bo poznałem, miałem okazję poznać i Rudą właśnie, bo też często w jednym, w jednym hotelu właśnie nocowaliśmy, jakby wy mieliście swoje zdjęcia, my swoje.
Tak. Mhm.
Poznałem też Serba, tak, Serba, Rudą właśnie, miałem okazję nawet z nim się nabić piwka, także bardzo wesołe i charakterystyczne postacie.
Tak, no.
Zresztą ty też jesteś osobą charakterystyczną, no nie ukrywajmy, raczej księdza nie zagrasz.
No, wiesz, słuchaj, zależy jakiego jeszcze, nie?
<laughs>
Wiesz, może będzie to ksiądz na przykład, nekroksiądz, albo, albo tak, ksiądz po ciężkich przejściach.
Po przejściach. Dobra, teraz spotkaliśmy się na planie zdjęciowym serialu Lombard. Spotkaliśmy się też kiedyś na Pierwszej Miłości, pamiętasz? Tam się chyba w ogóle poznaliśmy pierwszy raz, nie?
Tak, tak, no była, była, była jakaś, była jakaś scena kopania chyba, z tego co pamiętam.
Tak, tam akurat byliśmy, wtedy byliśmy kolegami, teraz jesteśmy mm, ziomkami z celi, ale no raczej za sobą nie przepadamy, co będziecie widzieć zresztą w odcinkach. Cały czas praktycznie się bijemy.
I ogólnie gramy w karty, jest ciekawie, ale to zobaczycie już właśnie na antenie T V Puls, tak myślę.
Skąd wziąłeś się w Lombardzie?
Z tego, nie wiem, zadzwoniono do mnie, słuchaj, cześć, jest, jest, nie, jest rola w Lombardzie, trzeba zagrać takiego i takiego gościa i czy na to przystajesz, nie?
Czyli to nie z castingu.
Ja mówię, że przystaję, wiesz, że spokojnie, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Czyli ty już jesteś na poziomie takim, że do ciebie sami dzwonią, nie musisz łazić za tymi rolami za bardzo.
Eee, zauważyłem, stary, że w momencie im bardziej mam na to, mówiąc tak brzydko, wyjebkę, nie, tym więcej rzeczy mi wychodzi, bo kiedyś miałem taki okres, nie będę ukrywał, jakoś tam na samym początku, że ja, wiesz, wysyłałem się wszędzie, tutaj ciśnienie, wiesz, robimy, a W pewnym momencie postanowiłem kompletnie jakby odpuścić.
No. Cały czas, no też tak miałem.
Nie mówię, że kompletnie, no bo jak widzę jakiś fajny casting, to się zgłaszam, ale zauważyłem, że w momencie, w którym właśnie bardziej odpuściłem, no to częściej do mnie ludzie dzwonią.
Mhm. A powiedz mi, w jakich impresariatach filmowych jesteś zapisany? Bo często dostaję pytanie, Arek, gdzie iść, żeby dostać rolę i tak dalej.
Okej.
Ja już to na pamięć znam wszystkie. Z ciekawości, w jakich ty jesteś zapisany, że tak do ciebie dzwonią.
Yy, wiesz co? Polecam agencję na pewno Zgrani, która właśnie do mnie zadzwoniła w sprawie, w sprawie roli w Lombardzie.
Mhm.
Co jeszcze? No ja jestem sobie w dwóch, może jakichś tam trzech warszawskich agencjach, nie?
A, czyli nie ma szału ogólnie.
Ale nie, ale to...
Wiesz, ja kiedyś jak, jak na początku to takie moje marzenia aktorskie, to byłem chyba w pięćdziesięciu tych.
Okej.
Na samej Chełmskiej w, w Warszawie to jest chyba z dwadzieścia agencji tak naprawdę, nie?
Ja właśnie jestem chyba w jednej na Chełmskiej, w jednej mm, gdzieś w centrum. No nie będę tej nazwy teraz przytaczał, wiesz, tych agencji, no ale tak jak mówię, no około trzech z agencji Zgrani, tak.
Tak. A w Lombardzie znalazłeś się z której? Z Grani. Mhm. Czyli jakbyście się chcieli dostać do serialu Lombard, życie pod zastaw, no to możecie uderzyć.
Dokładnie. Zgrani na pewno wam pomogą.
Czym oprócz tego się zajmujesz? Lombard, no mamy wspólnie zdjęcia, więc nie ma tych zdjęć za dużo.
Mhm.
Widujemy się raz na dwa tygodnie, może czasami trzy razy w miesiącu, ale to jest maks. No to raczej nie wystarczy na to, żeby e, z tego wyżyć.
To jest, to, to jest fakt. Wiesz co, stary, robię dużo rzeczy, nie? Jestem człowiekiem orkiestrą. E, tłumaczę gry wideo, kilka tytułów, które wyszły na PlayStation, na Xboxa, na Nintendo Switch jest mojego tłumaczenia. E, oprócz tego prowadzę dwie gale sportu walki, których niestety teraz jeszcze nazwy nie mogę przytoczyć, bo to będzie duży projekt, duże, że tak powiem, uderzenie. Oprócz tego jeszcze pracuję, powiedzmy, że w odzyskiwaniu należności. Pracuję, pracuję w tym zawodzie już naprawdę wiele, wiele lat. E, no, ale to wiesz, dlatego mówię o odzyskiwaniu należności, tak, bo to nie jest jakieś, wiesz, ściąganie, ale powiem ci, że powiem ci, że akurat
No wyglądasz właśnie idealnie do takiego gościa, który należności z kogoś ściągnie. Zapukasz do drzwi, dzień dobry, tak, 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 już oddaję. <laughs>
że akurat powiem ci szczerze, że akurat wygląd w tej pracy jest najmniej istotny, nie? No bo musisz się często bardzo wcielać w rolę, w rolę tak naprawdę psychologa, nie? No bo wiesz, no dokładnie, nie?
No tak. Ktoś nie oddaje tych pieniędzy, bo ma jakiś problem i zaczyna się tłumaczyć, bo to, bo tamto.
I trzeba, i trzeba jakoś, wiesz, dojść do jakiegoś logicznego rozwiązania problemu, nie? Żeby po prostu obie strony były zadowolone i też żeby jakoś za bardzo... Trzeba po prostu poczuć człowieka, nie? Inaczej gadasz, wiesz, z, nie wiem, z kimś, kto jest, <laughs> nie wiem, jak to ci powiedzieć, sorry, no nie, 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 nie chcę używać jakichś mocniejszych słów, tylko trzeba się po prostu dostosować, wiesz, jak w szachach, nie? Do sytuacji, w której się znajdujesz.
No, kontakt z ludźmi ogólnie, taka praca z ludźmi jest dość ciężka i specyficzna.
Dokładnie.
Eee, jesteśmy we Wrocławiu, ty nie jesteś z Wrocławia.
Nie.
Gdzie na co dzień mieszkasz?
Wiesz co? Pochodzę z Olsztyna, kocham Warmię i Mazury, cud natury, e, ale mieszkam na co dzień w Warszawie.
Czyli jednak Warszawa ściąga wszystkich do siebie.
Wiesz co, ściąga, ale mnie tak ściągnęła i chyba zaraz za jakiś tam czas, może dwa, trzy lata, cztery się z niej sam wypluję, nie?
No ale patrz, jak jesteś w takiej Warszawie, kurczę, jak ja bym mieszkał w Warszawie, to codziennie bym na te castingi tam jeździł. Przecież tam jest mnóstwo castingów, ja mam całą skrzynkę stary mailową, nie wiem, Studio Start, jakieś tam, wiesz, mnóstwo tego, z Gudejko, chłopie, jest tego pełno.
Mm. Jest, stary, tak.
I codziennie są tam castingi.
Wiesz co, castingów jest pełno, ja chodzę naprawdę na niesamowicie, naprawdę, na wręcz żałośnie przegięcie, małą ilość castingów, nie? Prawie, no bardzo rzadko. Ostatni raz na castingu byłem, poczekaj, Z trzy miesiące temu, nie?
No ale to nie szkoda, nie szkoda, skoro masz na miejscu to wszystko, wiesz.
Mhm.
Ja to, ja na przykład, no ja muszę jechać gdzieś, bo w Krakowie to mamy tylko dwa studia, e, więc ciężko.
Okej.
Jest Warszawa, no, no i Wrocław, nie? We Wrocławiu najwięcej, drugie takie miasto, w którym najwięcej.
Okay. Wiesz co, to nie jest też takie proste, nie? No bo castingi też czasami kolidują mi z różnymi, z różnymi jakimiś tam moimi obowiązkami zawodowymi. Eee, no i powiem ci, że mówię ci stary, ja to traktuję bardziej, wiesz, im bardziej mam na to, mówiąc brzydko, nalane, nie, no tym, tym lepiej to wszystko idzie, naprawdę.
Jest takie przysłowie, miej wyjebane, a będzie ci dane.
Dokładnie, tak, tak.
E, słuchaj, no pro...
A czy może wiesz, może wyjebane to jest złe słowo, nie? No bo to by brzmiało tak, jakbym kompletnie miał to w dupie i tak dalej, i tak dalej, ale po prostu już jestem, dokładnie, jestem już po tym etapie, w którym było jakieś takie ciśnienie, żeby to robić koniecznie, wiesz, za wszelką cenę.
Tak. Mhm. Nie spuszczać się nad tym po prostu tak bardzo.
Im mniejsze ciśnienie, tym lepiej.
Słuchaj, mówisz, że prowadzisz, nie możesz jeszcze powiedzieć jakie, em, dwie to są federacje, tak?
To może mogę powiedzieć w sumie już tak naprawdę nie wiem, czy to jest już ten termin, w którym, wiesz, jeszcze tam nie mogłem.
No.
Jedna z nich to będzie War, to będą walki trzech na trzech, tam będę ring announcerem, <laughs> szykuje się dobra, dobra rzeźnia, a druga gala to będzie Fight Empire, czyli M M A na zasadach Pride. Nowość w Polsce, myślę, że będzie naprawdę, naprawdę super.
Ło.
Tym bardziej, że w...
Na zasadach Pride jeszcze z sucker kickami?
Tak. Tak, soccer kicki, wszystko.
Co ty gadasz? O kurde, no to będzie ciekawie.
Walka wieczoru to będzie Michał Andryszak kontra Łukasz Parobiec. Myślę, że dobra walka.
To już takie rzeczy nam sprzedałeś, ale nie, nie, nie o to dokładnie chciałem zapytać, ale że właśnie jesteś w tym środowisku e, walecznym tych, tych wszystkich federacji i tak dalej.
Mhm.
Na nazwisko masz w ogóle Walczyński, tak? To prawie to walczy, tak?
Mhm, Walczyński, no to, to tam jest okej.
Czyli to się wszystko e, praktycznie zgrywa. E, nie myślałeś o tym, żeby kiedyś zawalczyć?
A czy powiem ci tak, nie?
Dostałeś jakąś propozycję?
Mógłbym, nie, szczerze mówiąc, nie było, nie było jeszcze jakichś takich e, większych propozycji.
Od... No ale dzwoni do ciebie teraz na przykład Wojciech Gola i mówi: siema Michał, mamy dla ciebie przeciwnika.
Mhm. Za ile? To jest, wiesz, nie, za ile, wiesz co, powiem ci tak, no ja bym to zrobił generalnie rzecz biorąc chyba z jakichś tam e, pobudek tylko finansowych, no bo ja generalnie nie mam z nikim konfliktów żadnych, wiesz, wiem, że na tym federacja jakoś e, bazuje i też osobiście powiem tak szczerze, że jestem trochę, trochę na przekór temu, żeby, wiesz, rozwiązywać swoje konflikty w sieci, żeby jakoś tak to załatwiać.
Ile czasu do przygotowania, czy ile pieniędzy? Żeby to wszystko wyciągać, nie?
Wiem, że to może, wiesz, zabrzmi dość, dość boomersko, ale stary, na przykład jak patrzę na część Fejmu, tak nie znam tych ludzi, nie? Wiesz, co chodzi, też, też to, to, to jest trochę dla, dla młodszej widowni, tak mi się przynajmniej wydaje.
No tak, tak. Chociaż ty w YouTubie siedzisz, więc tam mniej więcej coś powinieneś kojarzyć.
Wiesz co, kojarzę, kojarzę no, trzy czwarte osób, które na przykład teraz są, nie? Ale stary, ja nie wiedziałem w życiu, kim jest Błoński. Przysięgam ci. Nie miałem bladego pojęcia, co robi ten chłopak, nie?
E, no Eluwinę to chyba słyszałeś gdzieś to.
Nie.
Eluwina, tu, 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 to każdy dzień się zaczyna.
Nie sądzę, nie? Naprawdę, ja ci mówię, stary, ja mam...
E, nie masz TikToka.
E, nie, nie mam, nie mam. E, mam stary Instagram, e, Netflix, e, gry wideo i to chyba mi starsza, nie?
No ale właśnie o, o, o to chciałem cię zapytać, że interesujesz się sportami walki, prowadzisz galę, czy Sam nie czułeś potrzeby nie tylko dla pieniędzy, ale po prostu, nie?
Mhm. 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 Mhm, mhm.
Nie pomyślał, żeby się sprawdzić, a wyjść sobie, sprawdzić się.
Wiesz co, tak, tak. Myślę, że myślę, że to prędzej czy później nastąpi. Jeżeli nie pojawi się żadna oferta z jakichś tam, wiesz, freakowych organizacji, no to na pewno chciałbym stoczyć walkę amatorską kiedyś. Myślę, że byłoby fajnie, nie? Wiesz, zobaczyć sobie, a później może coś dalej, ale też, wiesz, nie chcę wybiegać jakoś mega, mega do przodu, nie?
Ja myślę... Wiesz, no ja tutaj słyszę plotki, że powstają kolejne federacje freakowe, więc myślę, że będą potrzebować różnych ludzi, a że wiesz, kręcisz się właśnie w środowisku, to wcześniej czy później raczej ktoś do ciebie zadzwoni.
Mhm.
To jest, to jest, to jest raczej...
Jest to bardzo możliwe. Jest, jest to możliwe i jest możliwe, że powiem tak, wiesz co chodzi? Na luzie, nie?
Słuchaj, dobra, ale przejdźmy do tego, co, do czego chciałem ci zadać od samego początku pytanie, a mianowicie twój udział w programie Motel Polska, tak? Się nazywa ten wodę?
I, i, to jest, i to jest właśnie, stary, to. E...
Bo słuchaj, no to jest T V P, tak?
Mhm.
T V PiS. Jak to się ma?
Już się, stary, tłumaczę.
No, tłumacz mi się tu i wszystkim naszym milionom słuchaczy.
Tylko widzisz, no. Nie przesadzajmy tak z tym tłumaczeniem, nie?
<laughs>
Powiem ci tak, patrz. W momencie, w którym, e, to jest bardziej złożony problem, nie? No bo w momencie, w którym grałem w produkcjach T V P, już robiłem to od wielu, wielu lat, miałem, mam zresztą do dzisiaj stałą rolę w jednym z seriali T V P, był totalny spokój, nie?
No.
Wiesz, luz, tam nikt się tego, że tak powiem, nie czepiał. No ale też wychodzi tutaj moja, to właśnie, moje to takie olewackie trochę podejście do tematu, stary, bo ja ci przysięgam, że ja często nie sprawdzam produkcji, do których ja chodzę, nie?
Czy nawet nie wiedziałeś, że to jest dla telewizji polskiej?
Nie, nie, wiedziałem, że dla telewizji polskiej, ale nie wiedziałem, że format tego jest tak bardzo polityczny, nie? Bo ja słyszałem, stary, że to ma być drugi Google Box, tylko takie jest T V P, nie?
A, okej.
Gdzieś mi się obiło uszy, że, że chujowy ten Motel Polska i tak dalej, i tak dalej, ale mówię, dobra, okej, pojadę, zobaczę, nie? Wiesz, zobaczymy, jak tam to wyjdzie, nie? E, po chyba bodajże w Warszawie, bo bodajże trzech dniach zdjęciowych dostałem tam od koleżki telefon, nie?
Gdzie to kręcone jest?
Mówi, ty stary, co ty odpierdalasz, nie? Co tam się dzieje w ogóle? Ja mówię, ale co gdzie się dzieje, nie? No w telewizji polskiej. Ja mówię, ale co? E, zobacz program, nie? <laughs> Stary, włączyłem ten Motel Polska i faktycznie, nie? No tak o szczegółach nie mogę za bardzo mówić, tam jest wiadomo z jakich względów.
No.
No ale jest to, wiesz, program, który jest, no muszę przyznać niestety,